Cześć, z tej strony Mariusz, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj w trochę innych okolicznościach niż normalnie, poza domem, troszkę na zewnątrz, przy minus 12-14 stopniach około, coś takiego. Wczoraj było zimniej, bo wczoraj morsowałem i wczoraj było znacznie zimniej. Ale dzisiaj przychodzę do Ciebie z tematem, czy warto publikować na Amazon KDP w 2021, czy jest sens. Dostaję wiele, naprawdę wiele pytań, no dobra, z 5 może dostałem <laughs> w tym temacie, czy warto nadal publikować, czy to ma jakiś sens, czy Amazon KDP będzie się dalej utrzymywał tak dobrze, jak się utrzymuje, czy jednak może w przeciągu kilku lat upadnie. No moim zdaniem Amazon KDP nie upadnie w przeciągu kilku lat, ani nawet kilkunastu, ani kilkudziesięciu, ale to jest moje zdanie. Każdy biznes jest obarczony ryzykiem, więc tak naprawdę nie wiadomo. Jednak zanim odpowiem Ci na to pytanie, czy warto publikować, szczególnie produkty low no content na Amazon KDP w 2021 roku, to chcę Ci pokazać kilka produktów na ekranie komputera. I zanim przejdziemy do ekranu komputera, proszę Cię o zostawienie łapki w górę, jeśli moje materiały, moje filmiki Ci się podobają. Oraz oczywiście zasubskrybuj ten kanał, by być na bieżąco. Wciśnij dodatkowo dzwoneczek, wtedy dostaniesz powiadomienie o każdym moim nowym filmie i może Ty skorzystasz pierwszy z produktów, które akurat dzisiaj pokazuję. Przechodzimy na ekran komputera.
Produkt Birds Can't Read. Bardzo prosty produkt, jak widać po okładce. No jest to banalny produkt i został on stworzony 3 stycznia tego roku. Miejsce w rankingu poniżej 3000 w BSR ogólnym w Kindle Store. I przechodząc tutaj do środka, spójrz, jak to wygląda. Nawet podane, że zostało w 2021 stworzone. Książka o ptakach. Kolejna strona, tak wygląda. Bardzo prosty produkt. Oczywiście trzeba mieć to tło i trzeba mieć te grafiki, żeby to można było ustawić w różnych pozycjach i w taki właśnie sposób możesz stworzyć naprawdę fajny produkt i sprzedawać go właśnie tak. Bo tak jak zobacz tutaj to miejsce, pokażę Ci, jak to wygląda cenowo. Jest to 80 sztuk sprzedanych dziennie, 1205 sztuk sprzedanych miesięcznie. Więc 1205 sztuk, z czego produkt kosztuje 2,99. Tutaj nie ma co patrzeć na 3,14, ponieważ to jest doliczony VAT. W Stanach Zjednoczonych wyświetla się 2,99 dolara. 2,99 to jest około dolar zysku. Więc dolar zysku, no mamy tutaj już przeliczone 1205 dolarów, 80 dolarów dziennie i jak widzisz 1205 dolarów przemnożone przez 3,70 4458 zł. Oczywiście jest to totalnie uśredniony wynik, może on się bardzo różnić, ale na pewno ten produkt się sprzedaje świetnie. I jest on <laughs> bardzo prosty, jak widzisz. Możemy wejść również, i to już tylko mowa o samym Kindle, a gdy wejdziemy do paperbacka, w przypadku paperbacka ten produkt sprzedaje się gorzej, ale jako Kindle, jako e-book sprzedaje się naprawdę dobrze, więc może warto byłoby stworzyć książeczkę pod Kindle, która będzie się w taki sposób sprzedawała. Przechodząc jeszcze na profil autora, możemy sprawdzić, jak to wygląda, jakie książki ma inny autor. Jak widać, ma w podobnym typie wszystko związane z tym ptakiem i jego inne produkty również świetnie się sprzedają. To jest ciekawy sposób na fajny, naprawdę śmieszny, fajny produkt dla dzieci. Kolejnym produktem jest produkt kolorowanka dinozaurów. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, no to cena 3,99. No to jest dość niska cena. Ja szczerze mówiąc, po takiej sprzedaży podniósł już bym ją po kilku, może nawet po jednym dniu w górę, ponieważ no 3,99 myślę, że ten produkt sprzedawałby się znacznie lepiej, jeśli byłby droższy, a został on wydany 5 stycznia tego roku. Ale zobacz, jak on się sprzedaje. 19 tysięcy w BSR to jest również bardzo dobry wynik. 83 strony do pokolorowania. Prawdopodobnie tylko połowa z tego jest do pokolorowania, co drugą stronę lub czarne tło. Myślę, że są tu profesjonalne grafiki, więc taki produkt, gdy chcesz zrobić taki produkt, jak tutaj, wydaje mi się, że ten tył może znajdować się gdzieś w środku do pokolorowania, no to warto byłoby albo być grafikiem, albo to zlecić grafikowi, freelancerowi, żeby to stworzył. Kolejny produkt może Cię zaciekawić, bo jest w tym momencie na topie. Jeśli chcesz stworzyć produkt jeszcze przed walentynkami, no to to jest dosłownie ostatnia chwila i pokazuję Ci tutaj produkt Valentine's Day Scissor Skills Activity Book for Kids. I to jest ciekawy produkt, który wcześniej nie rzuciłem, w ogóle nie rzucił mi się w oczy, a dzisiaj jak przeglądałem niszę, to zauważyłem, że jest coś takiego i może to być naprawdę bardzo ciekawy strzał walentynkowy i może ten produkt się dobrze sprzedawać. Co prawda został on stworzony w tamtym roku, ale dlaczego nie stworzyć go w tym roku w lepszej edycji? I jest to $7 i jak widać poprzez wtyczkę, darmową wtyczkę Helium 10 zajmuje dobry ranking. Poniżej 24 tysięcy w BSR jest to bardzo dobry ranking, ten produkt potrafi zarobić bardzo fajne pieniądze. I przechodząc do kolejnego produktu, który jest również związany z walentynkami, Tutaj mamy Try Not to Laugh Challenge i to jest tego typu jak Would You Rather, tylko zmieniony tytuł. Nie wiem, być może ktoś chciał wybić się na tych słowach kluczowych. Jeśli chodzi o słowa kluczowe Would You Rather, prawdopodobnie jest to trademark, znaczy jest to trademark, ale czy jest brany tak pod uwagę? Nie wiem. Raczej tych produktów jest bardzo dużo i nie widziałem, żeby któryś z nich został usunięty, nawet pomimo tych, które sprzedają się już bardzo długo. Ten produkt akurat jest, ranking tego produktu akurat nie jest najlepszy. Został on stworzony 7 stycznia i wejdźmy jeszcze do środka i jak to wygląda. Tutaj fajnie zawsze w produktach Activity Books, czy w ogóle w jakichkolwiek produktach low content, no content, może nie no content, ale low content i na przykład e-bookach, książkach, warto taką stronę zawrzeć w środku, aby zachęcić klienta do tego, aby zostawił swój adres e-mail i dzięki temu dostanie coś za darmo, coś ciekawego. Tak jak tutaj jakieś pytania dodatkowe, tutaj jakiś jest giveaway z losowania $50 karty na Amazon, gift karty, więc tutaj akurat nie wiem, czy to jest zgodne w zupełności z Amazonem, z KDP, ten drugi podpunkt, ale jeśli tak, to też jest fajne przyciągnięcie, ponieważ no, jeśli to przyciągnie masę ludzi i masa ludzi zostawi swojego maila, to te $50 to jest nic, bo znacznie więcej osób kupi ten produkt i później masz jeszcze dostęp do bazy mailowej, za której pomocą możesz poprosić o wystawienie opinii lub też podczas tworzenia nowego produktu, opublikowania go na Amazon, możesz wysłać link do nowego produktu i do oferty, tańszej oferty dla obecnych klientów i osób, które są zapisane na liście mailingowej. Także polecam takie coś robić. Tutaj instrukcja i typowe pytania. Czy wolałbyś coś, czy wolałbyś to, czy wolałbyś to, czy wolałbyś to. I na tym polega Would You Rather. Tutaj na końcu jeszcze jest check out our i produkty, które zostały już utworzone, link do autora danych produktów i to też jest fajny sposób na to, aby przyciągnąć uwagę klienta, który zakupił już dany produkt, ale chciałby kupić coś podobnego lub coś równie fajnego i trafia na tego samego autora. Kolejny produkt pod walentynki, Valentine's Day Jokes for Kids. Try not to laugh. Kolejne słowo kluczowe, które jest profitowe. 6,99. Produkt został stworzony 1 stycznia 2021 roku. I ważne jest to, że produkt został tego stworzony, a dodany przez Amazon mógł zostać około 5-6 stycznia, więc to nie jest tak, że tu jest data publikacji.
przez Amazon. Jak widać, sprzedaje się fajnie już od samego początku stycznia. No, 28 tysięcy w BSR. Bardzo dobry ranking, ciekawy, 100 stron. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Bardzo podobny, prawdopodobnie to jest to, nie, to jest inny autor, ale może akurat ta sama osoba. I tutaj pytanie, what do you call two birds in love? Tweethearts. I no takie śmieszne pytania, śmieszne odpowiedzi. Strona za stroną, wystarczy, że stworzysz obramówkę, tutaj questions, answer i po prostu to pokopiujesz, dodasz jeszcze jakąś fajną grafikę i wystarczy napisać pytania i masz gotowy manuskrypt. Jest to bardzo proste. Okładka z tyłu, krótki opis o produkcie, dodatkowa grafika, tło, to wszystko, nic więcej. Okładka wcale nie jest trudna do wykonania, wystarczy pobrać tło. Tutaj widać, że została grafika pobrana, przerzucona, skopiowana na tą stronę, odwrócona tylko, tekst wpisany, być może w Canvie nawet, dodana grafika tutaj cała i na dole również tekst. To wszystko. Jest to bardzo proste i zarazem fajnie wygląda, tak jak ta okładka. Wygląda fajnie, przykuwa oko, ponieważ widać duże napisy, duży tytuł i przez to ludzie kupują ten produkt. Zerknijmy jeszcze na autora. Autor nie ma swojego Author Central. Prawdopodobnie są to jego produkty, ale nie widać, żeby któryś się mocniej wybił jak ten. No, autor nawet robił to samo co ja, ten sam produkt co ja. Przechodzimy do kolejnego produktu i tutaj akurat ten produkt jest bardzo ciekawy. Poniekąd troszkę smutny, bo tutaj to jest, przeczytałem cały opis i jest to prawdopodobnie, mam nadzieję, że to jest stworzone rzeczywiście przez osobę, która tak miała niestety nieszczęśliwy dzień w swoim życiu, gdy umarła osoba bliska, czyli ojciec danej osoby, danego autora prawdopodobnie, i postanowił on utworzyć taką kolorowankę, którą zawsze ojciec czytał temu dziecku. I no, widać, że to jest łatwa, taka prosta okładka. I tutaj w pamięci tej osoby niestety nie ma wglądu do środka, jak to wygląda, ale opisane jest nawet, że w opisie, że 25% z przychodów za tą książkę zostanie przeznaczone na walkę z rakiem mózgu. I to jest naprawdę bardzo fajny gest. Szczerze mówiąc, jeśli chcesz coś takiego stworzyć, ja nie mówię, że w ten sam sposób, bo chodzi o to, żeby to było zupełnie inaczej wyglądało i rzeczywiście chcesz pomóc innym, wspomóc, to równie dobrze możesz coś takiego zrobić. Nie wiem, czy do końca Amazon na to w pełni zezwala, tu też trzeba by było się dowiedzieć, ale fajnie też stworzyć produkt, za który oczywiście to nie chodzi o to, żeby napisać, że 25% przeznaczysz, a jednak sobie zachowujesz dla siebie. Nie, totalnie nie o to chodzi. Tu chodzi o to właśnie, żeby napisać, że 25% czy 30% przeznaczasz i rzeczywiście te pieniądze przeznaczyć na ten cel, na który jest opisany w opisie. Takie coś Takie coś jest super, ponieważ na pewno poniekąd podkręci Ci to sprzedaż, ale też dodatkowo pomożesz innym, więc to jest dwa w jednym na dobrą sprawę i sam zastanawiam się nad stworzeniem czegoś takiego i nie już tutaj w kwestii tego, żeby zarobić jak najwięcej dla siebie, tylko żeby móc przez te zarobione pieniądze dodatkowo pomagać innym, żeby mieć taki właśnie fajny cel. I to jest moim zdaniem bardzo, bardzo super. I no tu wiadomo, no tu jest akurat przykra sytuacja, ale też no produkt się sprzedaje, więc fajnie, że się sprzedaje. Przynajmniej dzięki temu produktowi będą mogły poniekąd godnie żyć. Ponieważ tutaj jest no 15 dolarów za paperbacka, no to zysk jest naprawdę duży, bo to przypuszczam, że w granicach 6-7 dolarów na czysto zysku. Jeżeli to jest kolorowe wnętrze, no to mniej, ale no prawdopodobnie jest kolorowe wnętrze, więc to będzie znacznie mniej. 24 strony, chociaż nie będzie aż tak mało, o, w ten sposób. Ale mówię, no tu jest taki no fajny gest, naprawdę fajny gest. I przechodzimy do ostatniego Garbage Truck Coloring Book. Znów kolorowanka, 40 stron do pokolorowania i do pokolorowania śmieciarek. To jest mikronisza, ponieważ no, to jest coś ciekawego, co nie jest takie częste na KDP. Nie znajdziesz co chwilę takiej kolorowanki w takiej niszy. Tylko tutaj też trzeba się troszkę postarać i stworzyć tło, nie tylko wstawić jeden samochód, jedną śmieciarkę i to wszystko. Tutaj trzeba zrobić coś fajnego, dodać taki uśmieszek na przykład właśnie przy tej kolorowance, coś, co z pewnością się spodoba dziecku. I jak wygląda tutaj ranking? No, nie jest on najlepszy w tym momencie, 98 tysięcy, ale w dalszym ciągu produkt się sprzedaje. Sprawdzimy jeszcze na szybko, jak to wygląda, jeśli chodzi o zysk. 49 sztuk miesięcznie. 6,25. 6,25 daje royalty na poziomie około 1,5 dolara, czyli 49 dolarów. To jest około 73 dolary miesięcznie. Na dany moment oczywiście, ponieważ ten ranking może zaraz zmaleć i te produkty mogą się zacząć sprzedawać. 280 zł. Nawet jeśli by ten produkt miał zarabiać tylko 280 zł miesięcznie, stwórz takich produktów lub innych też 5, co już Ci daje naprawdę fajne pieniądze. A tak jak mówię, tutaj jest, jak widać, ranking podniósł się w przeciągu ostatnich dni, ostatniego dnia na dobrą sprawę, więc tutaj już był ranking 55 tysięcy, co jest już naprawdę ciekawym rankingiem. I tak jak widać, no są to produkty bardzo ciekawe i wszystkie, większość z nich, no tutaj końcówka grudnia, 20 grudzień, więc to nawet zostało dodane na serwis KDP, zostało 20 grudnia, a zatwierdzone przez Amazon do 7 dni prawdopodobnie, więc przypuszczam, że może nawet wystartowało w styczniu i Tutaj nawet zaczyna się pierwsza sprzedaż 9 stycznia. 9 stycznia, więc może został opublikowany dopiero 9 stycznia i ten produkt dopiero się rozkręca. I tak jak, no, możliwe, że są również uruchomione reklamy. Nie wiem, nie jestem w stanie za bardzo tego sprawdzić. Nie rzucały mi się w oczy te reklamy akurat. I te wszystkie produkty możesz znaleźć na przykład w New Releases, Hot New Releases, czyli nowe wydania, wchodząc w coraz to mniejsze kategorie, zawężając kategorie i w ten sposób masz szansę znaleźć coś ciekawego, czy to związanego z walentynkami, tu kolejny produkt z walentynkami, ranking jest bardzo dobry. Uwierz, że jeśli nie masz żadnych sprzedaży teraz lub jeśli chcesz zacząć, to chciałbyś czy też chciałabyś mieć taki ranking swojego produktu na sam start, ponieważ to jest już stabilna sprzedaż codziennie. Kolejne związane ze śmieszkami, ze śmianiem się, też bardzo dobry ranking. Tu coś związane z farting, czyli z pierdzeniem i to jest naprawdę bardzo popularna nisza, jeśli chodzi o Amazon KDP. Nie wiem, co ludzie w tym widzą, nie wiem, co dzieci w tym widzą, ale wszystko, co wpiszesz farting na Amazon, znajdziesz pełno. Od alpak po jednorożce, po koty. No naprawdę tych nisz jest pełno, jeśli chodzi o ten typ produktu, nie wiem, jak to nawet w sumie nazwać, ale produktów jest sporo. I Spy, Love Ninja, no naprawdę wystarczy wejść tutaj na tą stronę, znaleźć ciekawe produkty, przeanalizować te produkty. Są darmowe programy, są darmowe wtyczki do analizy tych słów kluczowych i można w ten sposób znaleźć coś profitowego i stworzyć ten produkt w tym roku. Tak więc odpowiadając na pytanie na samym początku, czy warto publikować produkty low content, no content w roku 2021? Moim zdaniem tak. Tak jak widać, te produkty dalej zarabiają. Produkty fajnie zrobione zarobią. Produkty, które są utworzone na odwal się, które są z prostą okładką, czcionką słabą, w środku puste albo w linie, źle wybrane słowa kluczowe lub nawet niewpisane, niewybrane kategorie, bo też dużo osób dostaje takie pytania, czy trzeba dodawać kategorie podczas wybierania na Amazon, no to te produkty nie będą się sprzedawać i nawet jak będą się sprzedawać, no to będą się sprzedawać bardzo słabo i nawet wtedy reklama takim produktom nie pomoże, bo żeby reklama miała sens, żeby kampania reklamowa miała sens, mój produkt musi być bardzo dobry, bardzo ciekawy, fajny i słowa kluczowe również odpowiednio dobrane, żeby kampania reklamowa podbijała produkt, a zaskakiwała sprzedaż organiczna. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że Ci się ten materiał podobał, że zostawisz łapkę w górę, napisz jakiś komentarz oraz oczywiście subskrybuj. Trwa to dosłownie kilka sekund i jest bardzo proste.